Cześć, z tej strony Mateusz, zapraszam na kolejny odcinek na Chłopski Rozum T V. Dzisiaj pokażę Wam przepis, dzięki któremu na pewno sprawicie, że poranek Wasz i Waszej drugiej połówki będzie dużo, dużo bardziej miły. No a poza tym pozbędziecie się niechcianych resztek z lodówki, tak więc zapraszam na tosty francuskie. Naprawdę nie trzeba być Krzysztofem Kolumbem, żeby odkryć, że składników na ten przepis naprawdę nie jest wiele. No podstawą tostów jest oczywiście pieczywo. Mam tutaj chleb, on nawet dobrze jakby nie był taki super świeży, tylko taki lekko zczerstwiały, albo nawet bardziej niż lekko. Do tego jedno jajko, taka dobra pięćdziesiąta mleka. No i teraz reszta już zależy od Was. Można bardziej zrobić na słodko takie tosty, no ja natomiast preferuję rodzaj zdecydowanie wytrawny i tak mamy tutaj pięćdziesiąt gramów startego żółtego sera na grubych oczkach oraz kilka plasterków wędliny, która w lodówce została. Do tego ulubione przyprawy, no oczywiście sól, pieprz. Oprócz tego wybrałem też odrobinę oregano i czosnku. Potrzebujemy też troszeczkę masła, oczywiście nie tą kostkę, tylko dużo mniej, do obsmażenia tego. No i cóż, możemy zaczynać. Do miseczki wbijamy jajo. Profesjonalnie rozbełtujemy je widelcem i dolewamy do niego mleko. Teraz naszą masę doprawiamy pieprzem i solą, to na pewno. W tym momencie możemy dodać też przyprawy. Ja sobie na pewno czosneczku nie odpuszczę, a i na oregano znajdzie się miejsce. Taką solidną łyżeczkę dodamy. Wybełtujemy. No i nasza panierka gotowa. Teraz w jajku z mlekiem i przyprawami obtaczamy nasze kromki. Znaczy właściwie namaczamy bardziej niż obtaczamy. Niech się dobrze napiją. Na ciepłą patelnię wrzucamy taką łyżkę masła. A co? O, już się ładnie topi. A trzeba Francuzom oddać, że oni to jak nie wiedzą co zrobić, to albo uciekają, albo dodają masła. I teraz na to rozgrzane masło wrzucamy nasze tosty.
Sprawdzajmy, jak wyglądają z drugiej strony. I jak już będą rumiane, to wtedy je obrócimy. Tosty smażą się trzy i pół minuty, ale chociaż pamiętajcie, że każda kuchenka jest inna. I myślę, że to jest moment, kiedy już spokojnie można je obrócić. O tak. I teraz na nie nakładamy dodatki, czyli szyneczkę, właściwie krakowską podsuszaną w moim przypadku, starty żółty ser. No i smażymy przez, przypuszczam, kolejne trzy minuty. Ser nam się już bardzo ładnie rozpuścił, prawie całkowicie. Nawet z boku potworzył takie fajne konstelacje przeróżne. Sprawdźmy od spodu. O tak, pięknie wypieczone, zdecydowanie gotowe. Można przekładać na talerz. Nasze tosty francuskie są gotowe. Ja już oczywiście smażę następne, no bo umówmy się, dwa tosty dla mnie samego to smutny żart, a co dopiero dla dwójki. Takie tosty to pyszna, choć mało dietetyczna alternatywa dla standardowego śniadania. Także koniecznie musicie spróbować zrobić je sami. Tak na chłopski rozum.